Dzisiejsze wydarzenie oraz poprzednie z kilku miesięcy sprawiają, że stocznia i zawód stoczniowców, tak jak mówi młodzież, przestał być obciachowy, a znów słowo stoczniowiec brzmi dumnie i zaszczytnie. Każde położenie stępki jest bardzo ważną uroczystością, a szczególnie jest to ważna uroczystość dla Marynarki Wojennej. Tradycją jest spawanie monety, którą dzisiaj zrobiliśmy. I od tego momentu tak naprawdę kształtuje się już szkieletowa załoga. Będziemy budowali, zaczynamy od śródokręcia, zaczynamy od siłowni i na tym etapie nasza już współpraca będzie bardzo mocna z klientem.
Jestem dumny, że mogę być częścią tego dobrze działającego systemu budowania sprzętu wojskowego i modernizacji polskiej armii. W tej chwili to są miliardy złotych, miliardy złotych, które tutaj zostaną w polskim przemyśle zbrojeniowym. My stawiamy absolutny znak równości między polskim przemysłem zbrojeniowym prywatnym i państwowym. E, najważniejsze, żeby on tutaj był, żeby ta myśl techniczna była również zaangażowana e, właśnie w Polsce, żeby były miejsca pracy e, i jednocześnie, żeby podatki były płacone tutaj i rozwijały polską gospodarkę. Jeszcze nikt nie inwestował tyle w marynarkę wojenną, nikt tyle nie inwestował w przemysł stoczniowy, ile w tej chwili my inwestujemy jako Ministerstwo Obrony Narodowej. Ale to jest przyszłość. To jest, to są również miejsca pracy, to są podatki, to jest ogromne koło zamachowe całej polskiej gospodarki. To jest, myślę, że nasza też duma, że razem wspólnie możemy realizować te wszystkie cele.
To jest jakby historyczny moment. Na naszych oczach widać, jak rodzi się, jak nasz przemysł stoczniowy, jak powiem, łapie nawet nie drugi, a trzeci oddech. I to nawet nie tylko patrząc same, tak powiem, tutaj same Gdynię, ale całe Trójmiasto, bo uśmiecham się do kolegów z Gdańska, budujemy tam również inne, inne jednostki i to też jest taki dobry prognostyk, że ten przemysł na tyle jest silny, że mamy te dwie nogi, bo na tych dwóch nogach się bardziej stabilnie stoi.
Oczywiście budowa samego nosiciela, samego kadłuba jest dużym wyzwaniem, bo proszę, jak nawet patrzeć, patrzcie to jakie gabarytowo, ale tam jest naprawdę zmultiplikowanie, tak powiem, systemów, elementów, wyposażenia w środku. To jest takie budowanie troszeczkę małego miasteczka.
To jednak tak naprawdę taka największa zabawa to zacznie się wtedy, kiedy zainstale-, będziemy instalowali już systemy, tak powiem, walki, systemy specjalne i zaczniemy je, tak powiem, razem zgrywać, bo na końcu nie chcemy osiągnąć statku, który ma, jest zabudowany różnymi jakimiś zabawkami, tylko chcemy osiągnąć efekt w postaci okrętu. I to jest dla nas, jak powiem, kluczowe wyzwanie. Czyli na końcu potrzebujemy jednostki, której elementy techniczne i technologiczne będą w pełni zgrane i sprawne, tak samo jak załoga.
Ten okręt to jest jeden z elementów, filarów budowania bezpieczeństwa Polski. Sytuacja dzisiaj międzynarodowa, wiecie Państwo, jaka jest. Nasz adwersarz potencjalny nie ukrywa swoich, a, za, swoich zamiarów, natomiast naszym zadaniem jest zbudować nasze bezpieczeństwo tak, aby nikt nigdy nie próbował zaatakować ani Polski, ani żadnego innego kraju NATO, którego jesteśmy częścią.
Należy pamiętać o tym, że Ministerstwo Obrony Narodowej powierza realizację tak skomplikowanego zadania, jakim jest budowa wielozadaniowych fregat polskiemu przemysłowi, co jest dowodem pełnego zaufania w umiejętności, kwalifikacje i kompetencje stoczniowych fachowców. Fakt ten zapewni na lata pełne wsparcie techniczne okrętów przez cały okres ich wieloletniej służby. Obserwując dotychczasowe działania, jestem pewny, że załoga Stoczni Wojennej poradzi sobie z tym odpowiedzialnym zadaniem i że zgodnie z przyjętym harmonogramem proces budowy kolejnych etapów przebiegnie planowo. Niech ten okręt, gdy wyruszy na morze, będzie nosił ze sobą przesłanie odwagi, honoru i służby ojczyźnie. Niech będzie symbolem siły i niezłomności Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję.